W ostatniej walce coś pierdoliłeś o iskrze i o jednej zapalonej zapałce, która ma wywołać pierdolony pożar, debilu. Za parę dni na YouTubie się przekonasz, kto zrobił największy ogień w klubie, aż czacha dymi, a ty się tylko kurwo spaliłeś ze wstydu. Czas!
Wyjebane mam w ten styl, bo go tu nie ma. Bo go tu kurwa możesz z gleby zaraz zbierać.
Nie patrzę po kosztach, wpadam na dziko poruszać publiką. Nie chcę długiego pieniążka.
To jest nara, znaczy zamknij gębę.
Jeszcze nie wiesz kurwa co to jest awangarda? Z Zabrza nie wychodzisz kurwa, to skąd ty pochodzisz? Weź ty powiedz, o czym ty kurwa tam w tych tekstach tak pierdolisz?
Przyjechałem za granicę, chyba nie mówisz poważnie. Rzuć ten rap, jedyne co potrafisz ułożyć to Scrabble. Po moich wejściach masz się dobrze, bo są jak kulki analne, a twoje wejścia nawet jakbyś przewinął we Francji, to nigdy nie będą kurwa łuki triumfalne!
Wysyłam swoje pociechy na parę kierunków. Brrrra! Jak się bawicie? Ja też znakomicie!